No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no.
Dobra, bardzo wyraźnie.
No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, co?
Świetnie. No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina,
no i cóż ze Szczecina, co?
Okej, Abi, cała energia idzie tu. Nogi się nie ruszają, ręce się nie ruszają, cała energia idzie w buzię. No i cóż?
No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no. No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, co?
Okej, tylko nie przyspieszaj.
No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no.
Świetnie.
No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, co?
Teraz szybciej.
No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no.
Jeszcze dalej.
No i
cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no jeszcze trzy.
No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no.
Jeszcze dwa.
No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no.
Ostatnie.
No i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no i cóż ze Szczecina, no.
Woohoo! Brawo! Okej. I teraz.